Hej, dzień dobry, witajcie ponownie na kanale marki Pure Beauty. Czas niestety pędzi nieubłaganie, dopiero omawiałyśmy sobie zawartość pudełka by Hasha by 5 Vibrant Charm, a teraz przed nami edycja Happy Care i 5 produktów, które wybrałyście i wskazałyście jako te najciekawsze, budzące największe zainteresowanie i te, o których warto powiedzieć sobie głośno. Dlatego dzisiaj zajmiemy się tym tematem. Ja z góry przepraszam za moje opuchnięcia na twarzy. Niestety sezon alergii w pełni. My, atopicy, mamy naprawdę teraz turbo ciężkie zadanie, ale nie martwmy się tym. Najważniejsze jest to, co mam Wam dzisiaj do przekazania, a kosmetyki są naprawdę ciekawe, dlatego zostańcie koniecznie z nami do końca. Pierwszy kosmetyk, który dziś Wam omówię i który wskazałyście w bardzo dużej ilości, jeśli chodzi o ankietę, jest to marka ARGANOVE, hydrolat do twarzy i ciała Werbena. Jest to oczywiście produkt pełnowymiarowy, jego cena to 18,69 za 100 ml. Fajne takie opakowanie z atomizerem, które pozwala na bezpośrednią aplikację bardzo delikatnej mgiełki. To nie jest taki, wiecie, aplikator typu zraszacz, po którym produkt spływa z twarzy, jest bardzo delikatny. No i zapach. Zapach werbeny jest bardzo świeży, bardzo taki rześki, trochę cytrusowy, trochę cytrynowy. I bardzo podobne działanie wykazuje, jeśli chodzi o pielęgnację naszej skóry, bo właśnie werbena doskonale odświeża i dodaje skórze takiej energii. Natomiast sama w sobie jako roślina polecana jest szczególnie dla osób, które mają cery tłuste, mieszane, trądzikowe, głównie ze względu na swoje właściwości kojące i redukujące stany zapalne, co jest bardzo, bardzo ważne. Natomiast werbena oprócz tego ma takie właściwości regulujące poziom wydzielanego sebum, ale także zwęża rozszerzone pory, więc no, wydaje się być idealnym właśnie produktem czy składnikiem kosmetycznym przeznaczonym właśnie do skór borykających się z niedoskonałościami. Natomiast, co jest bardzo ważne, werbena ma także silne właściwości nawilżające i jest to bardzo mocno odczuwalne w momencie nakładania kosmetyków z jej udziałem na skórę. Oprócz tego ma super właściwości kojące podrażnienia i niwelujące świąd, co też jest bardzo ciekawe i co sprawia, że werbena super nadaje się dla mężczyzn po goleniu, ale także dla nas po depilacji różnych partii ciała, na której występują właśnie podrażnienia. Mimo tego, że to jest produkt jakby ukierunkowany na skóry właśnie mieszane, tłuste czy z niedoskonałościami, tak naprawdę możecie używać jej zarówno przy cerze normalnej. Ja mam skórę suchą i też bez problemu werbena się tutaj sprawdza. Tutaj ARGANOVE podaje, że on nadaje się zarówno do twarzy i ciała, natomiast ja się pokuszę jeszcze o to, że on idealnie sprawdzi się do włosów i skóry głowy. Werbena ma to do siebie, że nałożona jako mgiełka na włosy będzie ułatwiała rozczesywanie. Do tego sprawi, że te włosy będą takie mięciutkie i fajne w dotyku, ale nakładana na skórę głowy Naprawdę może się przyczynić do poprawy jej stanu, szczególnie właśnie w momencie, kiedy borykacie się z problemem nadmiernego przetłuszczania czy jakimś podrażnieniem, ściągnięciem, dyskomfortem i zaczerwienieniem. Także ten produkt możecie używać na kilka sposobów, jako tonik, ponieważ no tutaj pH jest odpowiednio dopasowany, żeby ten produkt tonizował skórę, jako taką mgiełkę do odświeżania twarzy w ciągu dnia, jako po prostu mgiełkę taką zmiękczającą, nawilżającą do włosów, produkt do skóry głowy, ale także jako produkt do odświeżania ciała na przykład w ciągu dnia. No teraz nie mamy upałów, natomiast jeżeli byłyby upały, to też jak najbardziej może się sprawdzić. No i to, co jest też ciekawe, to hydrolaty możecie używać do tak zwanej produkcji domowych kosmetyków, czyli na przykład do maseczek na bazie glinki czy alg. Także bardzo wszechstronny, bardzo uniwersalny kosmetyk. Jeśli chodzi o skład, no to tutaj jest totalny minimalizm, czyli po prostu hydrolat z werbeny i do tego delikatne konserwanty aprobowane w kosmetykach naturalnych. Drugi produkt z naszego dzisiejszego zestawienia jest to marka SYLVECO i nawilżający balsam na rozstępy, którego akurat obecności tutaj bardzo się spodziewałam. Jest to kolejny kosmetyk pełnowymiarowy, jego cena to 45 zł za 300 ml, czyli nie mało jak na produkt do pielęgnacji ciała. Spodziewałam się obecności tego kosmetyku głównie ze względu na jego nazwę, czyli na rozstępy, co może budzić troszeczkę takie, może budzić taką intrygę, o co tu chodzi z tym kosmetykiem, jak to w ogóle działa i czemu to jest produkt specjalistyczny. I tutaj muszę na samym początku już wspomnieć, że tego kosmetyku możecie używać jako codzienny balsam do ciała, niekoniecznie jeżeli występuje u Was problem rozstępów czy takiej wiotkości skóry. Jeśli chodzi o jego działanie, lista składników aktywnych pochodzenia naturalnego jest naprawdę bardzo, bardzo imponująca. Tu największe wrażenie robi przede wszystkim bardzo dobre połączenie emolientów z humektantami. Mamy tutaj glicerynę i mocznik, czyli dwie bardzo silnie nawilżające substancje, które połączone z emolientami pochodzenia naturalnego i to jest bardzo ważne, bo mamy tutaj naprawdę super składniki. Masło kakaowe, które genialnie uelastycznia i ujędrnia skórę, ale także ma takie właściwości właśnie redukujące wiotkość skóry. Jest olej z wiesiołka, są triglicerydy kwasu kaprylowego i kaprynowego dla jeszcze większego wzmocnienia, takiego głębokiego też odżywienia i zabezpieczenia skóry przed czynnikami zewnętrznymi. No i olej z pestek winogron, bardzo niedoceniany, mam wrażenie, olej pochodzenia naturalnego, który super też regeneruje i odbudowuje tą naszą skórę, ale jest też pantenol, który ma oczywiście właściwości kojące, witamina E, czyli znana nam witamina młodości oraz antyoksydant. No i najważniejsze składniki aktywne, które sprawiają, że produkt dedykowany jest właśnie rozstępom. To jest betulina i ekstrakt z lukrecji gładkiej, które mają takie właściwości wspierające włókna elastynowe oraz kolagenowe, dzięki czemu przeciwdziałają, i to jest słowo klucz, przeciwdziałają powstawaniu rozstępów. Ten kosmetyk stosujemy nie na świeże, nie na już istniejące rozstępy, to chociaż oczywiście no też można, natomiast nie możemy traktować tego kosmetyku jako produkt, który będzie to likwidował. Rozstępy czy blizny są niestety trwałymi uszkodzeniami w strukturze skóry i kosmetyki, no niestety, ale mogą wspierać walkę z tego typu problemem, natomiast na pewno go nie zniwelują. Ten produkt jest kosmetykiem po prostu prewencyjnym, jeśli chodzi o ten problem, dlatego szczególnie dedykowany jest kobietom w ciąży, kobietom po porodzie, karmiącym piersią, czy u kobiet, które mają wahania wagi i ta skóra nadmiernie się rozciąga, czy też pozostaje po okresie na przykład odchudzania. Ten kosmetyk ma za zadanie przede wszystkim silnie nawilżyć, silnie odżywić, dzięki emolientom zatrzymać to nawilżenie w strukturze skóry, a do tego właśnie przeciwdziałać wiotczeniu i wspierać procesy uelastycznienia i ujędrnienia. Dlatego w tych kategoriach musimy rozpatrywać ten kosmetyk. Absolutnie się nie bójcie, że to jest tylko kosmetyk, wiecie, dedykowany kobietom w ciąży. Każda z nas może go używać wszędzie tam, gdzie potrzebujemy właśnie takiego działania ujędrniającego i odżywczego. Bez problemu na co dzień do stosowania, także chwytajcie za swoją butelkę i bez problemu ją używajcie. Zapach jest tutaj mocno specyficzny, jest bardzo ziołowy. Na pewno nie każdemu przypadnie do gustu, natomiast ważne jest to, że w tym produkcie nie ma stricte żadnej kompozycji zapachowej takiego pochodzenia, wiecie, syntetycznego. To jest też, ma to swoją przyczynę w tym, że to jest właśnie produkt rekomendowany w ciąży czy w okresie karmienia piersią, gdzie ten skład musi być naprawdę wyważony, przemyślany i do minimum ograniczone substancje, które mogą mieć jakikolwiek wpływ na, nie wiem, powstawanie podrażnień czy alergii, a kompozycje zapachowe takie są, więc ten zapach, który tutaj macie, jest po prostu zapachem wynikającym z zastosowanych składników aktywnych. Natomiast jeśli chodzi o konsystencję, ona jest bardzo leciutka. Co prawda niewielka ilość wystarcza do tego, żeby pokryć, o, tak jak ja wzięłam sobie dosłownie pół pompki i już mam całe dłonie wysmarowane. Natomiast jest to na pewno dosyć lekki balsam, chociaż jest wyczuwalny na skórze, jest na pewno silnie właśnie taki nawilżająco odżywczy, trochę wygładzający. No na pewno możecie go sobie włączyć do swojej rutyny pielęgnacyjnej bez obaw już teraz.
Trzeci produkt, który wskazałyście, jest to marka You&You. W ogóle pochodzenie tego kosmetyku w boksie Happy Care wywołało duże fale entuzjazmu, ponieważ był to prezent, który znalazł się w pudełkach naszych stałych klientek, osób, które zakupiły pakiety, subskrypcje, a także w pudełkach osób, które zamówiły Happy Care jako pierwsze i póki nie wyczerpał się zapas tych żeli, to mogłyście znaleźć go w swoim pudełeczku. To jest w ogóle premiera, bo tej marki do tej pory u nas nie było. Jest to polska marka, co też jest bardzo doceniane. Przepiękne opakowanie, też wskazujące jakby i sugerujące, że mamy do czynienia z kosmetykiem naturalnym i tak faktycznie jest. No, skład tutaj tego żelu jest wprost perfekcyjny, 95% składników pochodzenia naturalnego. Formuła wegańska, to też bardzo marka You&You podkreśla właśnie, że ten kosmetyk jest certyfikowany pod tym względem i całkowicie wolny od okrucieństwa, zarówno pod względem całej formuły, jak i surowców, więc tutaj bardzo duża dbałość jakby też o te aspekty ekologiczne i etyczne, co też jest niewątpliwie bardzo dużym plusem. Cena tego produktu to 48 zł za 400 ml, czyli można powiedzieć, że jak na żel pod prysznic, żel myjący do ciała jest to po prostu produkt wysokopółkowy, więc no tym bardziej super. Jeśli chodzi o jego działanie, no to oczywiście wynika to z samej nazwy, tak? Mamy tutaj do czynienia z produktem myjącym o bardzo łagodnej bazie myjącej. To jest w tym kosmetyku najważniejsze, że te detergenty, które tutaj są, są ultra delikatne i dzięki temu możecie stosować ten żel całą rodziną. A z racji też takiego, no, lawenda wydaje mi się dosyć neutralnym zapachem. Myślę, że i panowie na nim skorzystają, ale również dzieci bez najmniejszego problemu. Natomiast sama baza myjąca oczywiście, która jest bardzo ważna i która nie będzie naruszać tej bariery hydrolipidowej, została wzbogacona o 3 składniki aktywne pochodzenia naturalnego i mamy tutaj przede wszystkim wyciąg z lawendy, który oczywiście odpowiada też za zapach, ale działa także przeciwzapalnie, kojąco i antyseptycznie, czyli antybakteryjnie. Do tego mamy ekstrakt z jeżyny, który jest antyoksydantem i który ma silne takie działanie nawilżające, ale także wspiera barierę hydrolipidową. Natomiast tak w ramach ciekawostki powiem Wam, że jeżyna w pielęgnacji twarzy super sprawdza się u osób z cerą tłustą i mieszaną, ponieważ też fajnie reguluje poziom wydzielania sebum. I do tego mamy sok z aloesu, czyli właściwości kojące i nawilżające. No żel pachnie przepięknie. Jest to zapach typowo lawendowy, natomiast on jest, mam wrażenie, przełamany taką fajną mydlaną nutą. Z tego miejsca w ogóle pozdrawiamy naszą stałą klientkę Zuzannę, która wprost przepada za lawendowymi kosmetykami w naszych boksach. Mamy nadzieję, że sprawdzi Ci się również ten produkt w swojej pielęgnacji.
Tak jak wspomniałam, absolutnie dla każdego członka rodziny. Ten produkt jest zresztą też dedykowany skórom suchym i wrażliwym. Bardzo delikatny na co dzień. Myślę, że wiele z Was naprawdę go polubi i będzie to jeden z chyba bardziej lubianych produktów tej edycji na pewno. Czwarty produkt, który po prostu 90% z Was wskazało jako produkt do omówienia w tym filmie, to kolejna premiera, jest to marka Martini Spa i gąbeczki do demakijażu z węglem aktywnym. I cena to 14,99 za opakowanie, natomiast w opakowaniu mamy dwie sztuki. I szczerze mówiąc, chwilę czasu zajęło mi, żeby rozpracować i zrozumieć mechanizm działania tych gąbek, natomiast już przedwczoraj umieściłam Wam taki mały sneak peek na naszej grupie zamkniętej miłośniczek, że to jest po prostu jakiś hicior i cały czas się tego trzymam, tylko właśnie najważniejszą kwestią jest zrozumienie tego, jak to działa, bo na samym początku dałam się złapać na to, że porównywałam te gąbki z konjakiem. Natomiast to jest zupełnie inna faktura, zupełnie inna miękkość, tekstura, no kompletnie jakby nie ma sensu zestawianie tego z konjakami. Zauważcie, że one są niezwykle elastyczne, niezwykle mięciutkie, no da się zwinąć je w takie dosłownie kuleczki małe. Są przy tym bardzo delikatne i takie naprawdę przyjemne, jeśli chodzi o używanie. Natomiast o co tu w ogóle chodzi i jak to działa? Ja przetestowałam dla Was trzy sposoby, jeśli chodzi o te gąbki, żeby przetestować po prostu ich efektywność, jeśli chodzi o zmywanie makijażu. I po pierwsze, namoczyłam sobie ją wodą. Ona pod wpływem wody jeszcze bardziej urosła, nie jakoś spektakularnie, ale troszeczkę stała się taka większa i jeszcze bardziej mięsista i bardziej delikatna. I próbowałam zmywać makijaż wodą. I co mnie niesamowicie zaskoczyło, cienie do powiek, cienie z brwi czy pomadka bez najmniejszego problemu schodziły przy użyciu tylko wody i tej gąbki. Pierwsza warstwa makijażu, czyli na przykład podkład, też bez problemu. Zresztą jak sobie użyjecie, to zobaczycie, że makijaż po prostu zostaje na strukturze tej gąbki. To jest takie jakby ściąganie trochę tego makijażu z twarzy. Natomiast jeśli chodzi o wodę, to nie poradziły sobie one z tuszem do rzęs i z takim no, dogłębnym oczyszczeniem skóry. Więc namoczyłam sobie te gąbki płynem micelarnym i wtedy po prostu oniemiałam. Bo ta gąbka namoczona właśnie micelem po prostu pozbyła się ze skóry wszystkiego. Tuszu do rzęs, a ja używam tuszu wodoodpornego, więc to w ogóle było dla mnie niesamowite zaskoczenie. Podkład, pomadka matowa, bronzery, rozświetlacze, wszystko co nosicie na swojej skórze w połączeniu z micelem i z tą gąbką schodzi po prostu no niesamowicie efektywnie, szybko, ale też delikatnie.
Warto przetestować, ja jeszcze tego nie robiłam, natomiast podejrzewam, że namoczenie jej olejkiem do demakijażu będzie jeszcze bardziej efektywne, no i też jakby będzie wspierać proces masażu, który można przy okazji wykorzystać. Więc to są te dwa sposoby demakijażu, natomiast jeszcze lepsza i trzecia funkcja to po prostu namoczenie jej i dodanie 2-3 kropli produktu myjącego do twarzy. Nie wiem, czy używacie pianki, czy żelu, jakby jest to nieistotne. I takie, wiecie, wpracowanie tego produktu w tą gąbkę, ta gąbka jeszcze bardziej spienia ten produkt i po prostu ułatwia nam mycie. Jest to w ogóle bardzo przyjemne, efektywne. Mam wrażenie, że ta skóra faktycznie potem jest bardziej oczyszczona, jakaś taka bardziej wygładzona, no kurczę, nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, że w takiej delikatnej, niepozornej gąbeczce może tkwić aż taka siła. Pokuszę się też o stwierdzenie, że one mogą stanowić alternatywę dla takich tradycyjnych wacików do demakijażu. No bo jeżeli zmywacie na przykład swój makijaż produktem typu płyn micelarny, no to używacie wacików. A to może zastąpić te waciki. Tak trochę mnie zaintrygowało, czy aby te dwie sztuki są tutaj, nie są przemyślane pod kątem tym, żeby jednym wacikiem na przykład zrobić demakijaż, nie wiem, olejkiem, micelem, czy chociażby wodą, jeżeli nosicie właśnie coś delikatnego, a drugi wykorzystać do tego, żeby umyć twarz na przykład żelem. Kto wie, czy marka Martini właśnie w ten sposób tego nie wykorzystuje, nie taką miała myśl i ideę, tworząc właśnie ten produkt i umieszczając dwie gąbki w jednym opakowaniu. A może to jest moja nadinterpretacja, natomiast u mnie się to sprawdziło naprawdę rewelacyjnie. Ważne jest, żeby zachować higienę tego produktu, czyli po demakijażu czy myciu twarzy jeszcze raz dobrze umyć tą gąbkę i zostawić w takim przewiewnym miejscu do tego, żeby one wyschły, no bo to jednak w gąbkach lubią się rozwijać drobnoustroje, więc dbajcie o zachowanie higieny. I wydaje mi się, że takie gąbeczki śmiało do 3 miesięcy codziennego używania pod warunkiem właśnie zachowania tych wszystkich aspektów higienicznych. No ja jestem tym oczarowana. Naprawdę nie spodziewałam się i mam nadzieję, że Wy jak przetestujecie je na różne sposoby po tym filmie, to też tak stwierdzicie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach pod tym filmem, czy trochę odczarowałam te gąbeczki i jak one się u Was sprawdzają w praktyce. I ostatni wskazany przez Was produkt, słońce mi tutaj zagląda, więc będzie mi jeszcze przyjemniej tutaj nagrywać, ale troszeczkę światło może się zmienić. Natomiast słońca bardzo wszyscy potrzebujemy, więc je doceniajmy. Ostatni kosmetyk, jaki wybrałyście, jest to marka Apivita i żel do mycia twarzy z linii Black Detox. Zresztą tutaj samo opakowanie wskazuje, że będziemy mieć do czynienia z czarnym <clears throat> produktem.
Czarnym głównie ze względu na to, że zawiera w swoim składzie węgiel aktywny. Jego cena, jeśli chodzi o opakowanie pełnowymiarowe, to 80 zł 99 groszy za 150 ml. Zerkam tutaj, ponieważ mam opakowanie pełnowymiarowe. I tutaj w naszym boksie otrzymałyście 15 ml, czyli naprawdę sporo, jeśli chodzi o produkt do mycia twarzy, tym bardziej, że on jest niesamowicie wydajny. Testuję go od kilku dni i szczerze też bardzo, bardzo mi się podoba, głównie ze względu na to, że mimo tego, że w ogóle jest czarny i w pierwszym takim kontakcie jakby ze skórą on się wydaje turbo gęsty i turbo taki ciemny, to jednak w kontakcie ze skórą on czarny nie jest. On się zamienia po prostu w przyjemny żel myjący. Jest gęsty i taki bardzo, bardzo otulający, mam wrażenie, przez co właśnie ta wydajność jest naprawdę duża. O, ja dosłownie widziałyście sobie, teraz użyłam kropelki i już mam całe tutaj ręce, które pokryte produktem, które na pewno wystarczyłyby do tego, żeby umyć moją twarz. I teraz to, co najważniejsze w tym kosmetyku, no to oczywiście fakt, że służy on zarówno do demakijażu, jak i oczyszczania naszej skóry. To już jak go sobie wykorzystacie, będzie zależne od Waszych potrzeb i preferencji, natomiast zarówno w jednej kwestii, czyli demakijażu, radzi sobie super, ale jeśli chodzi o mycie twarzy po demakijażu, to no, działa mistrzowsko moim zdaniem, bo naprawdę robi robotę i w momencie zmycia tego produktu czujecie, realnie czujecie, że skóra jest czysta, lekko napięta i taka mocno, mocno wygładzona. Węgiel aktywny, który stanowi tutaj najważniejszy jakby i kluczowy składnik aktywny, no ma oczywiście za zadanie detoksykować skórę, oczyszczać ją, oczyszczać przede wszystkim pory skóry. On też super wpływa na nasze niedoskonałości, chroni tą skórę przed tym, żeby te niedoskonałości nie powstawały. No, jestem pewna, że niejednokrotnie stosowałyście kosmetyki z węglem aktywnym. One są zazwyczaj dedykowane skórom tłustym, mieszanym, trądzikowym i tak samo jest też z tym żelem. On jest właśnie ukierunkowany na tego typu skóry, chociaż przy skórach normalnych też jak najbardziej może się sprawdzić, bo ja osobiście kompletnie nie wyczułam jakiegoś przesuszenia czy napięcia skóry, a wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że ta skóra jest troszeczkę nawilżona po tym produkcie. Drugi składnik aktywny, który jest tutaj bardzo ważny, to jest propolis, który też mam wrażenie jest wyczuwalny w nutach zapachowych tego żelu. Propolis, który działa silnie nawilżająco i super wspiera barierę hydrolipidową, dodatkowo działa przeciwzapalnie, antyseptycznie i też właśnie ma ogromny wpływ na to, żeby koić skórę i łagodzić ewentualny przebieg rozwoju niedoskonałości. Także super. I trzeci taki składnik aktywny, który Zawsze zapomnę tej nazwy, ale to jest ekstrakt wodny. Bardzo, bardzo taki specyficzny, rzadko spotykany jest to ekstrakt wodny z dzikiej róży. Ja raczej bym to określała hydrolatem po prostu z dzikiej róży. Natomiast no, tutaj marka Apivita tak ładnie to nazywa ekstraktem wodnym z dzikiej róży, który wspiera ogólnie procesy oczyszczania skóry właśnie pod względem toksyn i takiego ogólnego zanieczyszczenia, ale też wpływa super na procesy przeciwstarzeniowe. To tak w ramach ciekawostki. Bardzo jest to fajny kosmetyk. Na pewno wystarczy Wam na długo taka miniaturka. Myślę, że wiele z Was pokusi się właśnie o opakowanie pełnowymiarowe, no bo on robi wrażenie. Zresztą mam wrażenie, że marka Apivita zawsze robi jakieś takie większe wrażenie. Ja też mam jakiś taki bardzo pozytywny stosunek. Do codziennego używania bez problemu. On też tutaj producent informuje nas o tym, że się nadaje do oczu. Przetestowałam, nie piecze w oczy, absolutnie nie ściąga, nie napina tej okolicy, więc super. Do drugiego etapu makijażu, demakijażu, szczególnie Wam go polecam. Testujcie, dajcie znać, jak Wam się podoba. Ja uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny kosmetyk. I to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, jeśli chodzi o pudełko Happy Care. Dajcie koniecznie znać w komentarzach pod tym filmem, czy dzięki temu materiałowi udało Wam się może lepiej poznać kosmetyk, albo czymś Was wyjątkowo mocno zaciekawiłam, a może zachęciłam do testowania. Jak zawsze proszę Was o kciuki w górę, subskrypcję naszego kanału, żebyśmy mogli docierać z naszymi treściami coraz dalej. Ja Wam życzę udanego testowania, udanej przygody z boksem Happy Care, który jest naprawdę pełen super, super rozwiązań. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie już niebawem. Jak widzicie, czas pędzi, więc kto wie, może niebawem już jakieś pierwsze wieści na temat kalendarza adwentowego. Napiszcie koniecznie też, czy udało Wam się kupić, czy w ogóle planujecie wspólne otwieranie kalendarza razem z Wami. Ja czekam na Was w komentarzach. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia następnym razem.